Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam takie zadanie. Wykażę, jeżeli x jest większe od y, to dwa x minus jeden razy x plus jeden minus dwa y razy dwa x minus dwa y minus y w nawiasie równa się minus jeden. Dobra. Czyli tak, lecimy. Tu będzie dwa, to w nawiasie będzie x kwadrat minus jeden. Wynika to ze wzoru skróconego mnożenia. Potem mamy minus cztery x y plus dwa y kwadrat. I to jest równe minus jeden. Lecimy dalej. Czyli mamy tutaj dwa x kwadrat minus dwa minus cztery x y plus y równa się minus jeden. Tą dwójkę przenosimy w drugą stronę i tu będziemy mieć tak. I dwójkę przed nawias wyciągniemy dwa x kwadrat minus dwa x y. Dwójkę z każdego tego wyrażenia wyciągamy. dwa razy xy, dwa x y. O, minus jeden będzie plus dwa, czyli tego już nie ma tutaj. I dwa razy x kwadrat jest dwa x kwadrat, dwa razy minus dwa x y jest minus cztery x y, dwa razy plus y plus plus dwa y. Wszystko się zgadza. Czyli mamy tutaj na dwa, to tu będzie jeden. Tutaj wyjdzie z tego jeden. A to może zamiast tego od razu napiszę jeden. Dzielimy obie strony na dwa, a to zamieni nam się z skróconego mnożenia na x minus y do kwadratu. Tak jest. I to jest równe jedna druga, bo jeden podzielone na dwa, bo podzieliliśmy tutaj obie strony na dwa. I teraz musimy obie strony spierwiastkować. I wtedy jak spierwiastkujemy, to zostanie nam x minus y i to jest równe jeden, podzieli pierwiastek z jeden z na dwa, tak? A pierwiastek z jeden na dwa, dobra, nie powinniście tak pisać, tylko pod spodem, ale już mi się tego nie chcę przepisywać. Będzie jeden przez pierwiastek z dwóch i teraz trzeba licznik mianownik pomnożyć przez pierwiastek z dwóch, żeby wyciągnąć niewymierność, czyli będzie pierwiastek z dwóch na dwa. I jest odpowiedź prawidłowa. Wykazaliśmy w ten sposób, że to równanie, biorąc pod uwagę, że x jest większy od y, że wyjdzie x minus y równa pierwiastek dwóch na dwa. Idealnie nam wyszło. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę. Koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę z jak najwyższym wynikiem i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś się nie było. Z chęcią odpiszę na każdy komentarz. Dziękuję Wam serdecznie za każdy. Dziękuję za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Możecie też w komentarzu napisać cokolwiek, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Eee, to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.